Może wszystko między wami jest w porządku, nie ma awantur, nie ma wielkich problemów, jest spokojnie. Tylko że ty coraz częściej czujesz, że jesteś w tej relacji sama, bo spokój sam w sobie nie jest zły. Problem zaczyna się wtedy, kiedy spokój oznacza unikanie, kiedy trudne tematy są zamiatane pod dywan, kiedy emocje są tłumione, żeby było miło. Napięcie w relacji to nie chaos, to nie wojna. To znak, że dwoje ludzi naprawdę się spotyka, a nie tylko obok siebie funkcjonuje. Facet, który nie potrafi wytrzymać napięcia, bardzo często wycofuje się emocjonalnie. Jest ciałem, ale nie ma go tak naprawdę. I ty to czujesz. Nie od razu potrafisz to nazwać, ale w środku coś mówi. To nie jest to, o co mi chodziło. Nie potrzebujesz więcej rozmów o niczym. Nie potrzebujesz jeszcze więcej spokoju. Potrzebujesz relacji, w której emocje mają miejsce. Jeśli czujesz, że czegoś brakuje, to nie dlatego, że za dużo wymagasz, tylko dlatego, że twoje ciało mówi tak naprawdę szybciej niż głowa. Jeśli to z tobą rezonuje, zostań tu na dłużej. Będziemy nazywać rzeczy, o których zwykle się milczy.